Ramon żył całe życie jako wolny człowiek. W wieku 35 lat był właścicielem małej firmy budowlanej, którą zbudował własnymi rękami, podróżował kiedy chciał, wychodził z przyjaciółmi w piątkowe wieczory i budził się każdego ranka bez większej odpowiedzialności niż wobec siebie samego. Jego mieszkanie w centrum miasta było jego schronieniem, pełnym książek, płyt winylowych i wspomnień z przygód po Europie i Ameryce Południowej. Wszystko zmieniło się pewnego deszczowego marcowego popołudnia, gdy zadzwonił telefon. Głos po drugiej stronie był drżący, prawie nie do rozpoznania. Ramon, to Klara. Muszę ci coś powiedzieć o Sofii. Klara była jego była dziewczyną sprzed 6 lat. Ich związek zakończył się w burzliwy sposób, gdy zdecydowała się przeprowadzić do Barcelony, aby studiować magisterium z architektury. Widzieli się tylko raz od tamtej pory. Przypadkowe spotkanie w kawiarni, które zakończyło się łzami i słowami, które lepiej byłoby pozostawić niewypowiedziane. Sofia ma 5 lat, kontynuowała Klara złamanym głosem. To twoja córka, Ramon, a ja umieram. Świat się zatrzymał. Ramon poczuł, jak ziemia otwiera się pod jego stopami, podczas gdy Klara wyjaśniała między szlochami, że zdiagnozowano u niej raka trzustki w zaawansowanym stadium. Lekarze dali jej 6 miesięcy, może mniej. Nie miała bliskiej rodziny. Jej rodzice zmarli lata temu, a siostra mieszkała w Australii z własną rodziną. Dlaczego nie powiedziałaś mi, że jesteś w ciąży? Zdołał wykrztusić Ramon. Jego głos był ledwie szeptem. Bo wiedziałam, że zostałbyś ze mną z obowiązku, nie z miłości. A ja tego nie chciałam. Ale teraz, teraz potrzebuję, żebyś się nią zaopiekował. To jedyne, co się liczy. 3 dni później Ramon był na lotnisku w Barcelonie, czekając na 5-letnią dziewczynkę, której nigdy nie widział, ale która nosiła jego krew. Sofia pojawiła się, trzymając za rękę pracownicę socjalną, mała postać z ogromnymi ciemnymi oczami, które patrzyły na niego z mieszaniną ciekawości i strachu. Miała na sobie granatową sukienkę, mały plecak w kształcie jednorożca i mocno ściskała wytartego pluszowego królika. Czy ty jesteś moim tatą? Zapytała cieniutkim głosikiem, który rozbił serce Ramona na 1000 kawałków. Klara zmarła 2 miesiące później. Ramon wykorzystał wszystkie swoje oszczędności, aby zapłacić jej za najlepsze możliwe leczenie. Sprzedał połowę swojej firmy, aby pokryć wydatki medyczne i spędził te ostatnie tygodnie, ciągle podróżując między Madrytem a Barceloną.
Kiedy w końcu zabrał Sofię do domu, jego poprzednie życie całkowicie zniknęło. Na początku próbował zachować jakiś ślad swojej dawnej wolności. Zatrudnił nianię, żeby móc nadal pracować. Próbował dostosować Sofię do swoich harmonogramów, utrzymywał wyjścia z przyjaciółmi w piątkowe wieczory. Ale za każdym razem, gdy widział oczy córki, gdy wracał późno, za każdym razem, gdy znajdował ją śpiącą na sofie, czekając na niego, za każdym razem, gdy pytała cichym głosem: kiedy przyjdziesz do domu, tato? Coś w nim się załamywało. Przemiana była stopniowa, ale całkowita. Ramon przestał wychodzić w tygodniu. Odwołał swoją coroczną podróż do Tajlandii, sprzedał motocykl i zamienił swoje kawalerskie mieszkanie na dom z ogrodem na przedmieściach. Przekształcił swoje domowe biuro w różowy pokój pełen zabawek i książek dla dzieci. Jego rozmowy przeszły od polityki i biznesu do bajek i historii o księżniczkach. Jego przyjaciele natychmiast to zauważyli. Zaproszenia stały się rzadsze, gdy Ramon musiał odrzucić piątą kolej kolację, ponieważ Sofia miała gorączkę lub był jej koncert w szkole. Wiadomości w grupie WhatsApp stały się rzadsze, gdy przestał uczestniczyć w ich debatach o piłce nożnej i podróżach, aby mówić tylko o pomysłach swojej córki. Stałeś się bardzo nudny, bracie, powiedział mu Miguel, jego najlepszy przyjaciel z uniwersytetu, pewnej nocy, gdy udało mu się uciec na kilka piw. Nie jesteś już sobą. Wszystko to Sofia to, Sofia tamto. Rozumiemy, że masz córkę, ale też masz życie. Ramon chciał mu wytłumaczyć, że Sofia to nie tylko jego córka, ale całe jego życie. Chciał opowiedzieć mu o porankach, gdy budziła się krzycząc, wołając mamę przez łzy i jak on ją przytulał, aż się uspokoiła. Chciał opowiedzieć o nocach, gdy nie mógł spać, czytając książki o psychologii dziecięcej, próbując zrozumieć, jak pomóc dziecku, które straciło matkę. Chciał wyjaśnić, że każdy uśmiech Sofii był cenniejszy niż wszystkie przygody, które wcześniej przeżył. Ale Miguel już się odwrócił, żeby rozmawiać z kimś innym. Lata minęły. Ramon wstawał każdego dnia o 6:30, żeby przygotować śniadanie dla Sofii. Odwoził ją do szkoły, odbierał ją, pomagał z zadaniami domowymi, jedli kolację razem, oglądając jej ulubione programy, a on układał ją spać, czytając jej bajkę. Jego weekendy były wypełnione parkami, kinami dla dzieci, urodzinami kolegów z klasy i popołudniami w domu, grając w lalki lub budując zamki z klocków. Firma, którą zbudował z takim wysiłkiem, zaczęła podupadać.
Bez jego stałej uwagi, bez jego obecności na ważnych spotkaniach, bez tych podróży w ostatniej chwili, które wcześniej pozwalały mu zawierać najlepsze kontrakty, klienci zaczęli odchodzić. Ramon musiał zwalniać pracowników, odrzucać projekty, które wymagały zbyt dużo czasu poza domem i w końcu sprzedać to, co zostało, większej firmie. Moglibyśmy ekspandować międzynarodowo, powiedział mu jego partner Alberto, niedługo przed tym, jak Ramon zdecydował się sprzedać. Są niesamowite możliwości w Meksyku i Kolumbii. Potrzebujemy tylko, żebyś się zobowiązał do podróżowania przynajmniej 2 tygodnie w miesiącu. Ramon spojrzał na zdjęcie Sofii na swoim biurku. Miała 8 lat i uśmiechała się do niego z pierwszego dnia w drużynie pływackiej. I pokręcił głową. Nie mogę. Mam inne zobowiązania. Alberto spojrzał na niego z mieszaniną frustracji i litości. Ramon, masz 42 lata. Twoja córka dorośnie i pójdzie swoją drogą, ale ty zostaniesz bez swojej. Co jej się przyda z gorzkiego i nieudanego ojca? Te słowa prześladowały go przez miesiące, ale za każdym razem, gdy Sofia biegła do niego krzycząc „Tato”, gdy odbierał ją ze szkoły, za każdym razem, gdy mówiła mu „Jesteś najlepszym tatą na świecie”, przed snem, Ramon wiedział, że podjął właściwą decyzję. Ale lata nastoletniego wieku nadeszły jak huragan. Sofia skończyła 13 lat i z dnia na dzień stała się obca. Słodka i czuła dziewczynka, która kiedyś opowiadała mu wszystkie swoje sekrety. Teraz zamykała się w swoim pokoju na godziny, szeptała przez telefon i patrzyła na niego oczami pełnymi urazy, gdy pytał o jej dzień. Nic nie rozumiesz, tato, stało się jej ulubionym zdaniem. Ramon próbował przypomnieć sobie własną nastoletniość, gdy on też był buntowniczy i ciągle walczył ze swoimi rodzicami. Ale to czuło się inaczej, bardziej bolesnie, ponieważ poświęcił dla niej wszystko. Kłótnie stały się częstsze i intensywniejsze. Sofia narzekała, że jest zbyt opiekuńczy, że nie ma wolności, że wszyscy jej przyjaciele mają bardziej nowoczesnych rodziców, którzy pozwalają im wychodzić późno i nie zadają tylu pytań. Nienawidzę mojego życia, krzyczała pewnej nocy po tym, jak zabronił jej iść na imprezę do domu starszego chłopca. I nienawidzę ciebie. Oby mama żyła zamiast ciebie. Słowa były jak sztylety wbijające się w pierś Ramona. Stał w korytarzu, podczas gdy Sofia trzasnęła drzwiami swojego pokoju, czując, jak wszystko, o co walczył, rozpada się. Tej nocy zadzwonił do Miguela, z którym nie rozmawiał ponad rok.
Miguel, to Ramon. Możemy porozmawiać? Jasne, bracie, co się dzieje? Brzmisz okropnie. Ramon wylał się, jak nie robił tego od lat. Opowiedział o poświęceniach, o bezsennych nocach, o tym, jak zrezygnował ze wszystkiego, co kiedyś było dla niego ważne. Mówił o straconej firmie, zerwanych przyjaźniach, porzuconych marzeniach. A teraz mnie nienawidzi, Miguel. Mówi, że wolałaby, żebym był martwy zamiast jej matki. Miguel westchnął po drugiej stronie linii. Ramon, ostrzegałem cię lata temu. Dzieci dorastają i odchodzą. To było nieuniknione, ale ty włożyłeś wszystkie jajka do jednego koszyka. Co mam teraz robić? Porzucić córkę, bo przechodzi przez trudny okres? Nie porzucaj córki, ale też nie porzucaj siebie. Wciąż jest czas, żeby odbudować swoje życie. Ale Ramon już nie wiedział, kim jest bez Sofii. Spędził tyle czasu będąc tylko ojcem Sofii, że zapomniał, jak być po prostu Ramonem. Kolejne lata były emocjonalną kolejką górską. Sofia przełączała się między momentami prawdziwej czułości, gdy była chora lub miała zły dzień, a okresami całkowitego buntu, gdy wydawało się, że robi wszystko, by go zranić. Ramon nawigował tą nową rzeczywistością z sercem ciągle na krawędzi przepaści. Gdy Sofia skończyła 16 lat, przyszła do domu z wiadomością, która zmieniła wszystko. Tato, przyjęli mnie do programu wymiany w Stanach Zjednoczonych. Byłby to cały ostatni rok liceum. Ramon poczuł, jakby wyrwano mu powietrze z płuc. Ale skończysz tutaj. Zaplanowaliśmy wszystko na twój ostatni rok. Właśnie. Ty wszystko zaplanowałeś. Ja nigdy nie miałam głosu w niczym w moim życiu. Kłótnia, która nastąpiła, była epicka. Sofia krzyczała na niego, że był kontrolującym ojcem, że nigdy nie pozwolił jej podejmować własnych decyzji, że potrzebuje przestrzeni, żeby odkryć, kim jest bez jego pilnowania każdego ruchu. Zrujnowałeś mi życie swoją nadopiekuńczością, krzyczała. Mama nigdy nie byłaby taka. Ona by mnie zrozumiała. Twoja mama nie żyje, Sofia, odpowiedział Ramon z twardością, która zaskoczyła go samego. To ja tu jestem przez te wszystkie lata. To ja zrezygnowałem ze wszystkiego dla ciebie. Nikt cię o to nie prosił. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Ramon zobaczył w oczach córki prawdę, której próbował unikać przez lata.
Ona nie doceniała jego poświęceń. Dla niej nie były to gesty miłości, ale akty posiadania. Sofia wyjechała do Stanów Zjednoczonych 3 miesiące później. Zawiózł ją na lotnisko w napiętej ciszy, niosąc jej walizy, podczas gdy ona szła kilka kroków przed nim, jakby chciała zaznaczyć fizyczną odległość między nimi. Na lotnisku przez chwilę wydawało się, że Sofia się rozmiękczy. Odwróciła się do niego ze łzami w oczach i otworzyła usta, jakby chciała powiedzieć coś ważnego. Ramon poczuł iskrę nadziei. Tato, ja... Ale wtedy rozbrzmiało ogłoszenie o jej locie i moment przepadł. Muszę iść, powiedziała po prostu i dała mu szybki, mechaniczny uścisk, zanim zniknęła w kierunku bramki. Pierwszych kilka miesięcy Sofia dzwoniła co tydzień. Rozmowy były krótkie, ale uprzejme. Opowiadała mu o swoich zajęciach, nowych przyjaciołach, różnicach kulturowych. Ramon trzymał się tych rozmów jak rozbitek tratwy. Ale stopniowo telefony stały się rzadsze. Raz w tygodniu stał się raz na 2 tygodnie, potem raz w miesiącu. Odpowiedzi na jego wiadomości WhatsApp stały się monosylabami. Zdjęcia, które publikowała na Instagramie, do których miał dostęp, bo nalegał, żeby go obserwowała. Pokazywały życie pełne przygód, imprez, nowych przyjaciół, a nie było na żadnym z nich śladu po nim. Gdy skończył się rok wymiany, Sofia ogłosiła wiadomością tekstową, że zapisała się na Uniwersytet Kalifornijski i że nie wróci do Hiszpanii. Tato, zdecydowałam zostać tutaj na studia. Już wysłałam wszystkie papiery. Potrzebuję tylko, żebyś pomógł mi z wydatkami pierwszy rok, dopóki nie znajdę pracy na pół etatu. Ramon gapił się na wiadomość przez godziny. Nie było konsultacji, nie było dyskusji. Tylko jednostronna decyzja i prośba o pieniądze. Sprzedał dom z ogrodem, zbyt duży i cichy dla jednej osoby, i przeprowadził się do małego mieszkania. Każdego miesiąca wysyłał pieniądze na czesne, książki, zakwaterowanie. Sofia wysyłała mu krótką, formalną wiadomość z podziękowaniem, jakby był nieznajomym dobroczyńcą zamiast jej ojcem. Telefony ograniczyły się do specjalnych okazji: urodzin, Bożego Narodzenia, Dnia Ojca. 15-minutowe rozmowy pełne niezręcznych pauz, gdzie ona opowiadała mu ogólniki o studiach, a on udawał, że jego życie jest bardziej interesujące niż rzeczywiście było. W wieku 50 lat Ramon znalazł się całkowicie sam po raz pierwszy, odkąd Sofia pojawiła się w jego życiu. Próbował nawiązać kontakt ze starymi przyjaciółmi, ale odkrył, że po tak wielu latach nieobecności przyjaźnie zwiędły. Miguel przeprowadził się do Londynu, Alberto ożenił się, miał dzieci i był zajęty własnym życiem. Inni przyjaciele po prostu poszli naprzód bez niego.
Próbował odbudować swoją karierę zawodową, ale odkrył, że świat biznesu radykalnie się zmienił podczas lat, gdy był skupiony wyłącznie na byciu ojcem. To było, jakby był w śpiączce przez 15 lat i obudził się w innym świecie. Noce były najtrudniejsze. Leżał bez snu w swoim małym mieszkaniu, otoczony ciszą, której kiedyś pragnął, gdy Sofia była mała i wypełniała dom hałasem i chaosem. Teraz ta cisza go dręczyła. Skończył 52 lata, sam. Sofia wysłała mu wiadomość z życzeniami z Los Angeles, gdzie odbywała praktyki zawodowe, ale nie zadzwoniła. Tego dnia, siedząc w swoim mieszkaniu z małym ciastem, które kupił sobie, Ramun policzył. Poświęcił 17 lat swojego życia, od 35 do 52, dla córki, która teraz ledwo o nim pamiętała, oprócz sytuacji, gdy potrzebowała pieniędzy. Najboleśniejszy moment nadszedł, gdy Sofia skończyła 23 lata. Ramun zobaczył na Instagramie zdjęcia z jej imprezy z okazji ukończenia studiów, otoczona przyjaciółmi, uśmiechnięta i promienna. Na żadnym ze zdjęć nie było go, bo nie został zaproszony. Dowiedział się o jej ukończeniu studiów z mediów społecznościowych, jakby był obcym. Tej nocy Sofia do niego zadzwoniła. Cześć, tato. Chciałam tylko powiedzieć, że ukończyłam studia magna cum laude. Gratulacje, córko. Jestem z ciebie bardzo dumny. Dzięki. Słuchaj, mam dobre wieści. Dostałam niesamowitą pracę w firmie technologicznej tutaj w 1900 Silicon Valley. Pensja jest bardzo dobra, więc nie będziesz już musiał wysyłać mi pieniędzy. Ramun poczuł sucho w gardle. Nawet to ostatnie połączenie, wsparcie finansowe, miało zostać przerwane. To wspaniałe, Sofia. Tak, jestem bardzo podekscytowana. No, muszę się rozłączyć. Jest impreza z okazji świętowania i... Sofia, zaczekaj. Słowa wyszły z niego, zanim mógł je powstrzymać. Kiedy przyjedziesz mnie odwiedzić? Minęło 5 lat, odkąd wyjechałaś. Po drugiej stronie nastąpiła długa pauza. Tato, prawda jest taka, że jestem bardzo zajęta budowaniem kariery. Wiesz, jak to jest. Może za kilka lat, gdy się uspokoi. Za kilka lat? Tak, no, mam wiele projektów i... Słuchaj, naprawdę muszę iść. Zadzwonię wkrótce, dobrze? Rozłączyła się, zanim mógł odpowiedzieć. Ramun został z telefonem w ręku, słuchając sygnału.
Zadzwonię wkrótce stało się jutro dorosłych, którzy nie mają zamiaru dotrzymać obietnicy. Miesiące minęły. Telefony Sofii stały się jeszcze rzadsze. Przyszło Boże Narodzenie i nie przyjechała do domu, tłumacząc się niesamowitą podróżą do Japonii z przyjaciółmi z pracy. Nadszedł Dzień Ojca i minął bez telefonu, tylko wiadomość tekstowa wysłana 3 dni później z przeprosinami o tym, jak była bardzo zajęta. Wtedy Ramon zaczął rozumieć okrutną ironię swojej sytuacji. Zrezygnował ze swojej wolności, żeby dać Sofii najlepsze możliwe życie, a ona wykorzystała tę wolność, którą jej zapewnił, żeby całkowicie się od niego oddalić. Pewnego popołudnia, porządkując stare papiery, znalazł pudełko pełne wspomnień z czasów, gdy Sofia była mała. Rysunki, które robiła mu z tytułem Dla najlepszego taty na świecie, listy na Dzień Ojca napisane dziecięcym pismem, zdjęcia ich dwojga w parkach i muzeach, uściskanych i uśmiechniętych. Płakał po raz pierwszy od lat. Następnego dnia podjął decyzję, która zaskoczyła nawet jego samego. Wyjął swoje oszczędności. To niewiele, co udało mu się uzbierać po latach płacenia za amerykański uniwersytet i kupił bilet lotniczy do Los Angeles. Nie powiadomił Sofii. Po prostu pojawił się w biurze firmy, w której pracowała, ultranowoczesnym szklanym budynku w sercu Silicon Valley. Proszę pana, czy ma pan umówione spotkanie? Zapytała recepcjonistka, gdy poprosił o spotkanie z Sofią Martinez. Jestem jej ojcem, odpowiedział po prostu. Wyraz szoku na twarzy Sofii, gdy pojawiła się w lobby, był czymś, czego Ramon nigdy nie zapomni. Przez chwilę wydawała się naprawdę szczęśliwa, że go widzi. Podbiegła do niego i uścisnęła, a przez kilka sekund Ramon poczuł, że odzyskuje swoją małą dziewczynkę. Ale magia trwała krótko. Tato, co tu robisz? Dlaczego mi nie powiedziałeś, że przyjeżdżasz? Chciałem ci zrobić niespodziankę. Pomyślałem, że moglibyśmy spędzić kilka dni razem. Poznać twoje życie tutaj. Ramon zobaczył, jak wyraz twarzy Sofii stopniowo zmienia się z zaskoczenia na zakłopotanie, a w końcu na coś, co wydawało się niebezpiecznie bliskie urazy. Tato, to jest... to bardzo niezręczne. Mam plany na ten weekend. Mam zobowiązania służbowe, ważną kolację. Mogę poczekać. Mogę dostosować się do twojego harmonogramu. Nie, tato. Nie rozumiesz. Sofia rozejrzała się nerwowo, jakby obawiała się, że jej koledzy mogą słuchać. Nie możesz po prostu pojawiać się w moim życiu bez ostrzeżenia. Mam swoją rutynę, swoje własne plany.
Jestem twoim ojcem, Sofia. Wiem. I dziękuję ci za wszystko, co robiłeś dla mnie, gdy byłam dzieckiem. Ale teraz jestem dorosła. Mam swoje własne życie. Ramon poczuł, jakby ziemia otwierała się pod jego stopami po raz drugi w życiu. Ale tym razem było gorzej, bo tym razem dokładnie wiedział, co tracił. Dziękujesz? Powtórzył. Dziękujesz? Sofia, zrezygnowałem dla ciebie ze wszystkiego. Sprzedałem firmę, straciłem przyjaciół, nigdy się nie ożeniłem ponownie, bo myślałem, że lepiej będzie dla ciebie, jeśli będziesz miała całą moją uwagę. Poświęciłem 15 lat swojego życia, żeby upewnić się, że masz wszystko, czego potrzebujesz. I nigdy cię o to nie prosiłam, odpowiedziała z chłodem, który go przeszył. Nigdy nie prosiłam, żebyś rezygnował ze swojego życia dla mnie. To były twoje decyzje, tato, nie moje. Stali patrząc na siebie w lobby tego eleganckiego biura, dwoje obcych połączonych tylko biologią i przeszłością, która teraz wydawała się oznaczać coś zupełnie innego dla każdego z nich. Sofia, powiedział Ramon złamanym głosem, jestem twoim ojcem. Wychowywałem cię sam od 5. roku życia. Czy to nic dla ciebie nie znaczy? Znaczy, że robiłeś swoją robotę jako ojciec, odpowiedziała. A teraz ta robota jest skończona. Ramon wrócił do Madrytu następnego dnia. Sofia nawet nie poszła na lotnisko, żeby się pożegnać. Wysłała wiadomość tekstową, że pojawiła się awaria w pracy. W samolocie powrotnym, patrząc na chmury przez okno, Ramon zrobił brutalny rachunek swojego życia. W wieku 53 lat był całkowicie sam. Nie miał kariery, nie miał bliskich przyjaciół, nie miał partnerki, nie miał hobby, nie miał pasji. Przez 18 lat jego jedyną tożsamością było bycie ojcem Sofii, a teraz ona już go nie potrzebowała ani nie chciała w swoim życiu. Poświęcił swoją wolność dla miłości córki, która teraz widziała te poświęcenia nie jako gesty miłości, ale jako niechciane ciężary. Dał z siebie wszystko i w zamian otrzymał grzeczną obojętność. Z powrotem w swoim małym mieszkaniu w Madrycie, Ramon usiadł na sofie i uświadomił sobie, że po raz pierwszy od 18 lat mógł robić dosłownie wszystko, co chciał. Mógł podróżować, mógł wychodzić, mógł się umawiać, mógł zmienić karierę, mógł przeprowadzić się do innego kraju. Miał całą wolność świata i już nie wiedział, co z nią zrobić. Telefon zadzwonił jeszcze raz, 3 miesiące później. To była Sofia. Cześć, tato. Chciałam tylko ci powiedzieć, że wychodzę za mąż. Ramon poczuł mieszankę bólu i nadziei. Gratulacje, córko. Kiedy jest wesele? W grudniu. Będzie coś małego, kameralnego, tylko najbliższa. Rodzina i przyjaciele.
Czy mam już zarezerwować lot? Nastąpiła długa, bardzo długa pauza. Tato, prawda jest taka, że robimy coś bardzo małego. Tylko najbliżsi przyjaciele stąd i jego rodzina. Nie chcemy robić czegoś wielkiego i skomplikowanego. Ramon doskonale zrozumiał to, czego ona nie mówiła. Rozumiem, wymamrotał. Wiedziałam, że zrozumiesz. Jesteś najlepszy. Po rozłączeniu Ramon siedział w ciemności swojego mieszkania, otoczony ciszą, której teraz nauczył się nienawidzić. Na zewnątrz życie Madrytu toczyło się jak zawsze, pełne ludzi, którzy mieli dokąd iść, osoby, które na nich czekały, cele do realizacji. Zrezygnował ze swojej wolności z miłości i w zamian otrzymał najabsolutniejsze porzucenie, jakie można sobie wyobrazić. Porzucenie przez kogoś, kto po prostu przestał go potrzebować i nie zadawał sobie już trudu, żeby udawać coś przeciwnego. Na stoliku nocnym miał zdjęcie Sofii, gdy miała 6 lat, uśmiechającą się do niego z huśtawki w parku. Dziewczynka na tym zdjęciu kochała go z całą czystością i intensywnością, na jaką stać tylko dzieci. Ta dziewczynka już nie istniała. I mężczyzna, który oddał dla niej wszystko, też już nie istniał.